Cześć, z tej strony Paweł z AirVacPolska. Dzisiaj z wizytą uznanego youtubera z branży pomp ciepłych, klimatyzacji, słynnego Karola z Katowic.
Nie wiem, ja nie wiem, czy taki słynny i znowu oszukujesz ludzi. Nie jesteśmy w Katowicach, to jest, jesteśmy w Jaworzniu. No.
No ale no nie chciałem mówić, gdzie ty tak naprawdę urzędujesz, no.
<laughs> Tak jest. O czym dzisiaj będzie?
E, co my dzisiaj robimy? No Karol, Karol,
Zaskocz ich. Powiedz, że, jest, że dzisiaj będziemy pompę ciepła robić.
jaką pompę ciepła?
Nie wiem, zaskocz ich.
Co to jest pompa ciepła?
Nie wiem, a co to jest klimatyzator?
Nie no, ja, ja to tylko odkurzacze, tak?
<laughs> Tak jest.
I u mnie to jest nudno na kanale, bo u mnie same cyklowaki montujemy. Już wisi u Karola. Karolku, czemu zdecydowałeś się na takie cudowne urządzenie? Co ono wniesie do twojego życia, twojego bytu, istnienia?
Bo szczęście, szczęście, po pierwsze, zadowolenie mojej kobiety. Po trzecie, to ciągnie. Mm, bardzo mocno. <laughs> Więc ja już jestem zadowolony, ja już wiem, jak to e, działa, a wy zaraz będziecie wiedzieli, jak to działa i jak zamontować w takim domu jak mój, czyli domu szkieletowym, zamontować taki oto zestaw odkurzacza, tak?
Tak, dokładnie. U Karola wkradło się parę błędów wykonawczych, ale sobie poradziliśmy jak zwykle. A mnie już nic nie jest w stanie <laughs> zadziwić, zaskoczyć.
I powiemy Wam, czego nie robić na etapie właśnie e, montażu instalacji, jeżeli macie stan surowy, czego nie robić, a co warto zrobić, jakie są teraz technologie, jakie są rozwiązania, żeby wszystko zrobić jak najlepiej i być bardzo zadowolonym, tak jak ja.
No dobrze, Karol, powiedz nam, no ty wcześniej nie miałeś do czynienia z odkurzaczami centralnymi. Gdzieś tam coś na YouTubie widziałeś, czytałeś. Jak ty w ogóle odbierasz to urządzenie? Bo jest dużo opinii na rynku, e, na rynku, no nie wiem, kto to pisze, że to nie ma sensu, e, że to jest relikt przeszłości.
Tak, miałem kupić odkurzacz bateryjny i to by była przyszłość i teraz żałuję tak naprawdę, że zainwestowałem w odkurzacz centralny, mogłem kupić odkurzacz bateryjny.
Karolu, nie tak się umawialiśmy.
<laughs> Oczywiście żartuję, ale nie, ale serio, e, powiem tak, zbyt długo to trwało i zbyt długo zwlekałem, jeżeli chodzi o instalację e, odkurzacza centralnego. Powinno być to dużo wcześniej, dużo szybciej. Nie wiedziałem, że to będzie aż taka różnica w użytkowaniu e, odkurzacza. Przedtem miałem zwykłego standardowego odkurzacza takiego na kabel, po pierwsze głośny, po drugie nie miał takiego ciągu, po trzecie jest uporczywy w użytkowaniu, bo średnio co dwa tygodnie, maks miesiąc trzeba opróżniać worek, a tutaj będzie to dużo, dużo rzadziej.
Dużo rzadziej, gwarantuję.
No.
No dobrze, to teraz polecimy do, do środka i pokażemy, Parę detali, na które trzeba zwrócić uwagę.
Tak, przelecimy sobie dokładnie, co było źle, co można było zrobić lepiej i tak dalej, gdzie Karol poległ yy, i pokażemy, jak ta instalacja u mnie wygląda. Więc zapraszam.
Do zobaczenia w środku. No dobra, jesteśmy już u Karola w przytulnym, ciepłym miejscu, zaciemnionym, ale nie będziemy robić <laughs> to, co byście myśleli. Powiemy, co Karol spierdzielił tutaj u siebie w domu. Tutaj między tymi jakimiś tam rurkami od ogrzewania e, Karol wyprowadził sobie do tego momentu instalację. No i, za, i zamarzył sobie, żeby odkurzacz centralny wcisnąć w tym miejscu.
Może, może daj kapkę na mnie i powiem, jak to było. Ogólnie znajdujemy się pod schodami i Karol na etapie e, tworzenia całych instalacji wszystkich w domu pomyślał sobie tak, a czemu by pod schody, przecież to jest takie nieużytkowe pomieszczenie, zabiera przestrzeń, to może by tam włożyć e, skrzynkę bezpieczników, nie wiem, centralę e, alarmową, tak, ogrzewanie zrobić, włożyć tam boiler, włożyć tam centralny odkurzacz, jakąś stację uzdatniania wody i różne inne rzeczy.
Jak to było?
I takie było pomyślunek, ale to był pomyślunek takie tu i teraz i zrzućmy to po prostu z głowy. No i w tym sposobem mamy właśnie centralny odkurzacz, miał być sobie tutaj. I myślenie o centralnym odkurzaczu wyglądało u mnie na tej zasadzie, że nikt się nie zastanawiał, ani ja, ani moja żona podczas budowy domu, jak to powinno być wykonane. Do żadnego fachowca nie dzwoniliśmy, z nikim się nie kontaktowaliśmy. I po prostu było to troszeczkę na pałę wykonane, czyli weź pan wejdź na Allegro, tak, kup najtańszy zestaw rur, który będzie ogarniał ilość gniazd i ilość jakichś kolanek i tak dalej. To zostało zakupione, chyba czy dwa takie zestawy nawet zakupiłem, żeby na bogato, żeby wystarczyło.
Na bogato.
Zostało to poprowadzone. No i tyle. I jesteśmy w takim punkcie, a nie innym. I nikt nie uzgodnił tutaj, że odkurzacz nie może mieć długiego wyrzutu. To co...
Dokładnie. Karol wpadł na genialny pomysł.
Mhm.
Schody są mniej więcej po środku e, domu, tak, klatka schodowa, więc pociągniemy sobie osiem czy dziesięć metrów wyrzut, a co tam?
Dokładnie. A co, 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 co to tam, no. Więc i tym sposobem mamy co?
Rura, dwa zestawy, rura jest.
Jedną rurkę, która była tutaj i to jest całe ssanie, część ssawna z całego domu.
E, część stawna.
I tutaj mamy wyrzut, który ma około osiem do dziesięciu metrów. I czy to jest dobre rozwiązanie?
Karolu, no już wiesz, że nie.
No już wiem, że nie.
Co będzie się działo z naszym odkurzaczem, w tym przypadku twoim?
<laughs> Będzie się dusił, jeżeli byśmy podłączyli, jeżeli byśmy go zlokalizowali tutaj, jeżeli byśmy go podłączyli pod ten wyrzut, to ssanie, ze ssaniem nie miałby problemu, ale w sumie by miał problem, bo spadłaby mu moc po pierwsze ssania, bo ma zbyt długi wyrzut i to, co tłumaczyłeś.
No,
Odkurzacz przystosowany jest do tego, że może ssać nawet długim rurażem, bo te dwadzieścia pięć metrów to bez problemu, tak?
tak, dokładnie.
Ale nie jest przystosowany do tego, żebyśmy mu stosunkowo małą średnicą kazali wydmuchiwać powietrze na zewnątrz, będzie się przegrzewał i tak dalej, więc zrezygnowaliśmy z tego, ustaliliśmy tylko na początku, czy nie będzie problemu takiego, że Jeżeli damy odkurzacz w, do garażu, który jest za ścianą, więc nie ma z tym problemu, czy nie będzie jakiegoś nadmiernego syfu.
Pchali nim.
Nie jest, garaż nie jest miejscem sterylnym w żaden sposób i jeżeli jak cokolwiek by się tam zakurzyło, to nie będzie em, problemu. Więc to ustaliliśmy, stwierdzili, że nic się tutaj nie zaburzy i tak dalej.
Dokładnie.
Rower nie, nie pokryje się warstwą, nie wiem, popiołu.
No, kurzu, tak.
Będzie wszystko, zadowolenie będzie pełne.
Czyli podsumowując, e, wywaliliśmy odkurzacz do garażu.
Dokładnie, czyli to jest w ogóle nieużytkowane, ten wyrzut, trzeba obciąć rurę, trzeba obciąć rurę na zewnątrz, zaślepić.
Tak, ten wyrzut zaślepić
Jak widzicie, pianka tutaj jest teraz włożona, żeby nie wiało i będzie super.
jest profe- profesjonalnie. Natomiast tutaj mamy tą część ssawną, e, kolanko do góry, kawałek rury i przejście do garażu. No i odkurzacz już sam widzieliście już wcześniej, e, zamontowany w środku garażu.
Teraz może się przejdźmy po całej instalacji, którą mamy w środku i troszeczkę to też omówimy. Czy to, co ja zrobiłem, czyli dwa punkty na dole i dwa punkty na górze, czy to jest dobre, czy to jest złe rozwiązanie? Chodź!
Przekonamy się. Dobra.
Ja, ja się nie godziłem na takie cyrki, nagrywania!
Dobra, jesteśmy z powrotem u Karola. E, Karol sobie tu...
A gdzieś wyszliśmy? <laughs> Tak jest.
Wyszliśmy z przyjemnego, mrocznego pomieszczenia.
Bardzo dobrze.
Ciepl- cieplutkiego. E, Karol postanowił, no wyznaje zasadę im więcej, tym lepiej, dlatego naćkał sobie gniazdek e, na tak małej powierzchni. E, tutaj mamy jedno gniazdo stawne, a tam za Karolem, jak Karol się odsunie, e, przy drzwiach po lewej stronie mamy kolejne.
Tam w rogu koło drzwi.
No niby fajnie, krótki wąż, tak Karolu?
Tak jest. Taki był jakiś zamysł, żeby to wszystko obgonić wężem dziewięciometrowym. Powiem szczerze, nawet nie ja to wyliczyłem, ale patrząc tak potem z przymiarek i tak dalej, to wkładając wąż bodajże siedmiometrowy, nawet nie dziewięć, właśnie siedmiometrowy, czy tam siedem i pół metra, tak?
Dziewięć, tak?
Ten standard jest siedem i pół metra i doliczając do tego rurę, którą mamy, tą teleskopową, bez problemu jestem w stanie iść do studia i bez problemu jestem w stanie ogarnąć tutaj cały salon.
Siedem i pół.
Ale jeżeli byśmy korzystali z tamtego gniazdka, no to niestety już do tego miejsca nie dojdę. I tak samo idąc stąd, jeżeli bym chciał iść do kuchni, to takim wężem niestety tego nie obgonię.
Czyli, Karolu, no myślę, że najkorzystniej byłoby gdzieś za tą doniczką jednak zrobić to gniazdko.
No myślę, że najkorzystniej właśnie by było gdzieś tutaj, tylko że, tylko że zamysł, zamysł był inny całkowicie, że tutaj w ogóle miała być jakaś ściana zakrywająca drzwi i niestety miało wyglądać to inaczej i nikt do końca nie wiedział, jak to będzie, więc to gniazdo na przykład w tym miejscu w ogóle e, odpada.
Albo w przy korytarzu. No, no, tak, tak.
Dlatego zdecydowaliśmy się na dwa gniazda, ale teraz uświadomiłeś mnie, że technologia jest troszeczkę e, inna teraz, jeżeli chodzi o rozmieszczenie tych gniazd. Mówisz, że to jest jedno na przykład gniazdo, tak? I że to gniazdo raczej się robi w formie takiej, że to już nie jest instalacja taka jak tu, że to jest gniazdo, tylko że to jest wyciągany wtedy wąż.
I wtykamy węż, tak, możemy, no są, wąż wyciągnąć z instalacji.
Dokładnie.
E, też przygotowałeś sobie podejście pod automatyczną szufelkę, ale no w końcu tego...
Znaczy to już ten pomysł już legł na etapie, że tak powiem, budowy domu i już wiedzieliśmy wtedy, że jednak to się nie sprawdzi. No.
Okej, czyli zamykamy temat, tak?
Myślę, że właśnie to, to co mówiłeś, czyli ten wąż wyciągany, tak?
Szybciutko szufelki
Jeżeli byłby dwunastometrowy, to spokojnie, nawet będąc w tym miejscu, gdzie jest centralnie, e, że podejście mamy łatwe do niego, obsłużyłby wtedy i biuro, obsłużyłby wtedy kuchnię i nawet tą elkę, gdzie mamy komunikację do garażu bez problemu by to było do ogarnięcia.
do garażu.
Myślę, że problem jedyny mógłby się pojawić, jeżeli byśmy z tego miejsca chcieli przejść korytarzem i zawinąć do najdalszego punktu w garażu i tam przydałoby się wtedy drugie gniazdo. Tylko powiem szczerze, w garażu raczej się nie sprząta.
Nie.
I w garażu raczej by nam się przydało to, co już poruszaliśmy też, przy wyjściu, po to, żeby przy bramie wyjazdowej nawet z osobnym zestawem na przykład przyłączy, e, osobnym wężem krótszym, po to, żeby podkurzać sobie auto, tak, żeby wyjść z tym wężem na zewnątrz, obgonić takim siedem i pół metrowym, myślę, że bez problemu bylibyśmy wtedy w stanie to ogarnąć.
Przy bramie wyjazdowej. No, tak, auto, auto na podjeździe, no bo w garażu no to tak jak u ciebie, no rowery, grill, motocykle, no,
<laughs> Nie, garaż, jak samo nazwa wskazuje, jest po to, żeby magazynować w nim auta. No. I dlatego widzisz u mnie chyba siedem <laughs> rowerów. Wchodzą na zimę jeszcze trzy motocykle i w sumie tyle można się spodziewać po typowym garażu polskim i niepolskim, bo myślę, że większość ludzi właśnie w ten sposób e, używa garażu.
no graciarnia, no tak jak u dziewięćdziesiąt procent osób.
No. Dokładnie. No i co można powiedzieć o tej instalacji, którą tu mamy? Na górze po, powiedzmy, że jest bardzo podobne rozwiązanie, może troszeczkę w innych punktach, ale też mamy dwa punkty, dwa gniazda, tak, w mojej instalacji.
Bo
Też pewnie można by było to przemyśleć inaczej, zrobić to jakoś centralnie, a tym bardziej z tym patentem, który pokazywałeś, który jest u Ciebie na kanale w filmikach z tym zasysanym wężem, bardzo mi się podoba.
system z rezerwflexem.
Bardzo mi się podoba, bo nie trzeba mieć jakiegoś, jakiegoś pomieszczenia, jakiegoś wieszaka na, na, na ten dodatkowy węż, wąż, tylko tam podchodzimy z, już rozumiem, z końcówką dedykowaną jakoś, tak?
No ja myślę, że to też jest dość ważne, no w budynkach, które no Polacy dorastają i coraz mniejsze te domy stawiają ze względu na koszty eksploatacyjne, budowy.
Z sapką i tak dalej.
No i przez to, że one są mniejsze, mamy mniej miejsca do przechowywania na przykład takiego węża, który musi wisieć sobie na wieszaku i taki system wciągany no jest idealny, no po prostu
Tak.
No ja w następnym...
Mamy, mamy kolejne dwa metry kwadratowe do dyspozycji dzięki temu.
Przy następnym domu, jeżeli będę robił następny dom, to na pewno zdecyduję się na odkurzacz centralny, z którym zbyt długo zwlekałem. To mogę powiedzieć na swoją <laughs> niekorzyść. Żono, nie oglądaj tego. I drugie co, na pewno zdecydowałbym się właśnie na ten system, gdzie ten wąż jest zasysany i nie trzeba dodatkowego miejsca na to. Standardem, tak jak mówisz, stały się domy sto do stu dwudziestu metrów powierzchni użytkowej, a duży dom to jest sto sześćdziesiąt, maks sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, tak? Raczej te trzystu do czterystu metrowe domy bardzo rzadko spotykane i ktoś nie myśli, jak to sprzątać.
<laughs> Dokładnie, ma od tego ludzi.
<laughs> No. O, ma od tego ludzi i wtedy czy to będzie odkurzacz taki siaki owaki, czy tych gniazdek będzie jedno, dwa na poziom, czy to będzie wąż wyciągany. Myślę, że wtedy takiego człowieka to w ogóle nie interesuje.
Dobra, jedziemy, Karolu.
Chwilę, bo się nie przygotowałem. Teraz już jestem przygotowany, czy jestem wyraźny?
Jak to się... Jesteś wyraźny.
A jak to ci pokazuje w ogóle?
Co mi pokazuje?
Tak, że mnie zjada, czy...
No, to, nie, to częściowo zjada.
<laughs> Okej, dobrze.
To częściowo zjada i...
Jestem zadowolony.
<laughs>
Możesz nagrywać zakończenie do tego wspaniałego i zacnego filmu. Możesz zapraszać ludzi do mnie na kanał i możesz im mówić, żeby zostawiali lajki dla ciebie, pisali pytania tam na dole. Możesz to wszystko zrobić. Możesz, dokładnie.
Dokładnie, tak jak Karol, Karol powiedział, na dzisiaj to już koniec.
Tak.
Eee,
Musicie być zadowoleni, ponieważ po pierwsze, byłem tu ja. Po drugie, był tu Paweł. Po trzecie, on reprezentuje najlepszą firmę odnośnie odkurzaczy, czyli AirVac Polska, dokładnie.
AirVac Polska i KliatyazacjaKatowice dzisiaj.
<laughs> Więc y, może nie było tak jak zwykle, ale myślę, że było y, ciekawie. Wbijajcie na dół w komentarze, y, zostawcie łapkę i na pewno zostawcie subskrypcję, jeżeli temat, y, jeżeli temat odkurzaczy centralnych jest dla Was i jesteście tym zainteresowani.
Miziajcie dzwoneczek odkurzaczy. Zapraszamy i do zobaczenia.
Cześć!
Hej!